I mamy dzisiaj pytanko, kochani, następne. Dzisiaj mnóstwo nowych też wiadomości. Dziękuję za życzenia, dziękuję za nowe wiadomości. Pani Kasiu, z okazji nadchodzącego nowego roku życzę Pani i Pani rodzinie samych szczęśliwych dni, zdrowia, pomyślności. Dzięki Pani druga połowa mojego dwa tysiące dziewiętnastego roku była niesamowicie pozytywna. Jakaś moc któregoś dnia skierowała mnie do Pani, od, od całkiem przypadkowo. Nie ma przypadków, kochani. To jest wszystko energia. Nasi opiekunowie duchowi, nasi aniołowie działają właśnie w taki sposób, że działają po energii. My wysyłamy tą energię i ona dochodzi do tych osób, które mają się z nami tutaj jakby spotkać w sensie pozytywnym. Szukałam pomocy i znalazłam. Nie da się opisać tego, jak zmienia się moje życie na lepsze. Oczywiście, jeżeli zawsze pracujemy nad sobą, to zmienia się. Dzięki horoskopom wiem, co mnie może spotkać i wiem, jak to się do tego przygotować, a z niecierpliwością czekam na styczniowi. Dzięki rytuałom jestem spokojniejsza. No oczywiście, bo rytuały zawsze nas uspokajają, ta energia tak się uspokaja, tak tworzy takie dobre, pozytywne rzeczy i bardziej zauważana nie tylko do brania pomocy, ale również otrzymywania. My wtedy otrzymujemy dużo takich, powiem, wiadomości od naszych opiekunów duchowych na poziomie intuicji, na poziomie serca. A bransoletki chronią mnie, dają większą pewność siebie. Zapraszam właśnie. Tutaj mamy lawę, przepiękna lawa. Lawa wyciąga wyczerpanie, jeżeli chodzi o to. Tutaj mam turmalin, a tutaj też mam turmalin. Turmalin chroni. Zapraszam Wam, mam też inne te kamienie, dobieram indywidualnie. Szampańskiej zabawy i moc pozytywnych wrażeń, niezwykłej mocy. Zapraszam serdecznie, pracujcie, kochani, bo to jest taki właśnie e, świadectwo tego, że wszystko to w naszym życiu się zmienia w momencie, kiedy my zaczynamy e, pracować. To się nazywa samouzdrawianie. Pozdrawiam.